Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony, witam was bardzo serdecznie, tradycyjnie na kanale EatMyDust, gdzie dziś kontynuujemy nasze przygody w Dragon Ball Z Kakarot, a dokładnie będziemy zagłębiać się dalej w to DLC Nowa Podróż Goku, ponieważ po ostatnim odcinku, w którym udało nam się ukończyć turniej, 28 chyba światowy turniej sztuk walki, gdzie walczyliśmy z Ubem i nasz Goku uciekł w nieznaną przestrzeń wraz ze swoim nowym przyjacielem treningowym, sparingowym, że czeka nas przygoda dwóch Saiyan i dzisiaj to sobie odpalimy i zobaczymy, co to jest, jak to wygląda, ponieważ ja, żeby nie robić sobie żadnych spoilerów, nie patrzyłem i nie sprawdzałem tego w internecie, a na wstępie chciałem podziękować, moi drodzy, wam, że tu jesteście, że obserwujecie, że ta seria cieszy się naprawdę fajną popularnością tutaj na tym kanale i robi naprawdę niezłe wyświetlenia jak na kanał EatMyDust i dziękuję również wszystkim wspierającym. Macie dostęp do wcześniejszych materiałów, ale to zapewne już wiecie. No i co, moi drodzy, kontynuujemy naszą rozgrywkę może. Odpalmy nasz ostatni zapis. Gdzie to było? Ja nie pamiętam, który to był zapis. Gra dowolna, to chyba tutaj autozapis i zobaczymy, czy uda nam się, bo podobno ze świata tutaj menu jesteśmy w stanie włączyć ten dodatek, kolejny nazwijmy to. Nie wiem, czy to można powiedzieć, że to jest DLC do DLC, bo raczej tak nie jest. No i cóż, chyba zapowiada się na to, że to był ostatni już tutaj taki nasz dodatkowy adventure. O właśnie, i tutaj mamy włącz dodatkowy tryb. Tak, to jest to. Dzięki Bogu załączyło się to automatycznie, więc moi drodzy, jedźmy z tym, zobaczmy, co zostanie nam tu przedstawione. Saga dwóch Saiyan. SDS w skrócie. <laughs> Dobra, dostaliśmy emblemat Uba, spoko, fajnie. Znaki duszy. Nowe super ataki i serie. Po ukończeniu następnej podróży Goku. Gratulujemy ukończenia następnej podróży Goku. Nowe super ataki i serie odblokowane w czasie tych wydarzeń są teraz do twojej dyspozycji w podstawowej grze Dragon Ball Z Kakarot. Son Goku się zmienił i jest gotowy to wszystkim pokazać. Okej. Odblokowano ciężki poligon. Umożliwi ci to zmierzenie się z przeciwnikami silniejszymi niż dotychczasowi. Użyj zielonego słupa światła, aby się sprawdzić. Dobra. Food trucki, spoko, to coś z jedzeniem. I do poligonów dodano nowe menu. Saga dwóch Saiyan. Teraz możesz rozpocząć sagę dwóch Saiyan, rozmawiając z Pan przed domem Son Goku. Wypróbuj tę edycję specjalną szalonych starć z potężnymi przeciwnikami, którzy mają wyjątkowe związki z Son Goku. Ale zobaczcie, tutaj mamy w ogóle Całą sagę. Wszystkie sagi. Najpierw jest, widzę, saga Vegety, Frizy, Cela, Buu, Majin Buu. Możesz ponownie rozegrać sagę dwóch Saiyan, sprawdzając wehikuł czasu w Metropolis po ukończeniu tej opowieści. Okej. Podczas powtarzania sagi dwóch Saiyan obowiązują zasady powtórki opowieści. Co to znaczy? Zaraz zobaczymy, ale najpierw widzę, że jest jakiś questik poboczny, więc od niego sobie dzisiaj zaczniemy. A czy ja mogę teraz edytować drużynę, bo to jest bardzo ważne. Wyjdziemy sobie, mapa, nie, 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 nie mapa, tylko escape. Drużyna. Jest, nie, zmiana jest niemożliwa w tym trybie, okej, no to nie, to nie, łaski bez, będę sam sobie latał. No cóż, moi drodzy, czyli co, to będzie takie znowu przechodzenie gry od początku, bo nie rozumiem. Mam trochę taki lekki kociokwik w głowie teraz. No ale przyjdzie nam się zaraz przekonać po zrobieniu tej misji pobocznej.
お、なかなか強 そうだな。
Zwłaszcza, że byłoby to dość uciążliwe ze względu na to, że nasz Son Goku ma 135 poziom, a ja w swojej fabule głównej, w rozgrywce, że tak powiem, podstawowej, wbiłem jednak tą 300, więc to by było trochę takie zlekceważenie mojej pracy.
大し た やつじゃなさそうだ。お、なかな か 強そうだな。飛ばしていくぞ。
Gdybym ja teraz miał to na low levelach robić, że tak się wyrażę. No ale cóż, zaraz zobaczymy. Na razie zadanko. Jest i stary Herkules. Siema byku. Zobaczmy, co ma nam do powiedzenia. Porozmawiamy sobie.
よ
Co się stało, mister Satanie? Cóż, tak właściwie to <laughs> był głodny, gdzie jest czekolada?
おい。
Mówię ci po raz ostatni, bo twoja ulubiona luksusowa czekolada się skończyła, nic nie zostało. Jest produkowana przez naszą wykwintną cukierniczkę. Nie można jej po prostu kupić w sklepie. <laughs> To niech zrobi. No tak, ale ech, super kakao potrzebne jest do produkcji, nie jest w tej chwili dostępne. Jest to obecnie bardzo popularny produkt. Aktualnie jedynym sposobem na jego zdobycie jest zbieranie go na własną rękę. Zgadnijcie, co będziemy robić w tej misji. <laughs> No to idź i je zbieraj, <laughs> bo nie możesz się doczekać. No i na tym polega mój problem.
ん？
Dlaczego nie pójdziesz pozbierać? Ponieważ można je znaleźć wyłącznie w bardzo niebezpiecznej okolicy. Czy mógłbyś go dla mnie trochę zdobyć? No proste, że zdobędę. No czego się nie robi dla zaspokojenia apetytu Bu? Ostatnio w ogóle grzebałem przy dźwięku. Mam nadzieję, że nic nie skasztaniłem.
任し とけ。
Że gra nie jest za głośno.
すまんねえ。
Bo generalnie po raz pierwszy od dłuższego czasu znalazłem wolną chwilę, więc możliwe, że w ogóle przysiądę teraz do tego Dragon Balla i go skończę.
No zobaczymy. Więc możliwe, że będziecie mnie widzieć w tym jednym wdzianku przez całą resztę odcinków, tak. <laughs> Bo przysiądę do tego dość mocno. Ale dobra, lećmy teraz
どこにあんだ？
do tego miejsca. O matko, to są 3 spoty aż. Ile ja tej czekolady mam na... O nie, chyba że to są inne questy poboczne, bo też tak może być. Zobaczmy, czy po zalogowaniu się przy misji głównej będzie ta gwiazdka, która będzie oznaczała aktualne zadanie. Bo jak nie, to znaczy, że się źle przeniosłem. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Bo tam było zadanie, żeby znaleźć to na bagnie. No niby tu. To jest bagno? Tak. Bagno Blake. O. Tam widzę jakiś zielony słup, ale nie, to jest wyzwanie. Poczekajcie, może to będzie po prostu ten spot. I koniec, kropka.
なかなか強そうだな。へへ、ワク ワクすんな。
No nie, no jakiś typ mi tu wlazł. Trzeba go szybko wyeliminować. Łe. No nie, no o, on się leczy. Dobra, ja nie mam na to czasu. Dobra. Ej, on jest... Nie, nie, dobra, dobra, on ma gardę. Ja myślałem, że tak mało obrażeń mu wchodzi. Jest ogłuszenie. Ale dostał cepa. Tamten to jest medyk chyba, bo on widzę, że go leczy co chwilę. Tak. Kapral Armii Freeza.
どうしちまったんだ。
Nie ma takiego leczenia. Ej, no masakra to jest. A czy tam drony są jeszcze? Bo tam widzę kolejnych przeciwników. Ta, tu jest dron leczący, ale jestem... No matko. Dwa drony. Dobra.
A dlaczego ja się w ogóle nie zamieniam? To jest też hit kolejny.
修行が足りねえみてえだな。
Dobra, chłop wyparował. Sorry widzowie za tą walkę. Sam się jej nie spodziewałem.
よっ。
Ciekawe co u reszty. No ale widzicie, to jest kolejna misja, nie? Czyli co, to niby jest gdzieś tutaj.
ん？なかなか強そう だな。
No nie, no zostawcie mnie, no matko boska, no będą tak latać teraz za mną.
いや、大したやつじゃなさそうだ。
Co mnie to interesuje, że oni wyglądają na twardzieli. O, tam coś leży. Kakao? Błagam, powiedzcie, że to jest to. Że to jest to niebieskie.
こいつはうまそうだな。
Nie, to nie jest to. Dobra, moi drodzy, ja jestem zmuszony zrobić tu cięcie, bo ja nie wiem, gdzie to jest.
へへへ。こりゃうまそうだ。
Jeszcze to żółte podniesiemy. Chociaż wątpię, żeby to było to.
へへへ。こりゃうまそうだ。
Nope. Dobra, jak to znajdę, to widzimy się za moment. Dobra, znalazłem tu jakiś mały obszar, ale czy to jest to? O, coś tu leży, błagam, powiedzcie, że to jest to. Bo już tyle latam. Nie, wyląduj po prostu, no. No, ląduj. Nie? Nie chcę wylądować, no trudno. Błagam, powiedzcie, że to jest to kakao. Tak jest, dzięki Bogu. Dobra, jeszcze tu gdzieś były dwa. O matko, czyli to było cały czas oznaczone na tej mapie, ale masakra. Dobra, mamy super kakao. Wyśmienicie, niech mnie już przeniesie do tego bubo.
おい
No nie, czy to jest ten kucharz znowu? Oddaj to super kakao. A kim ty jesteś u licha?
おいおい、
No. Melon. Już go spotkaliśmy na paru misyjkach.
何？
No przecież robiliśmy z nim misję, Goku, co ty nie ogarniasz?
ああ。
ほ
悪いんだけどさ。
う。いや、
Czekaj, czekaj. Przyleciałem tu z innej planety tylko po to, by zdobyć trochę tego super kakao. <laughs> A, mam je oddać.
悪いな。
O, czyli czeka nas walka. Gościu siłą będzie chciał nam je zabrać. Kto się tego spodziewał?
はは。
Przekonajmy się, czy to za mało by mnie pokonać. O Jezu, ile oni mają HP. Dobra, ja muszę zobaczyć, Genkidama jest pod trójką. Ale kasacja. Dobra. Kurczę, no tłuką mnie strasznie, nie? Tak mi brakuje mojego starego Goku z tej oficjalnej giery. To jest w ogóle niepojęte. I to tutaj też będę musiał to levelować. No nie chce mi się już po raz drugi tego robić. Nie wiem, trochę bez sensu to zrobione jest. Po to robiliśmy naszego bohatera do 300, żeby 10 lat później był na 120, 135, przepraszam. To po co w ogóle ten dodatek z Wizem? No niezaplanowany to jest. O, skasowali mnie. Dobra, hop. Od razu do kasacji, chłop. A dobra, ten ma większego loła. No to jest jeden taki, o właśnie, na dobicie. Mamy go. No zostaw mnie w spokoju. No i też tak a propos prawidłowej chronologii historii, to dlaczego ja nie mam dostępu do Blue? To też mnie fascynuje. Chociaż nie, bo to chyba fabularnie to się działo później. To nie, to akurat nie, to umywam. Cofam to, co powiedziałem. Cofam, cofam, zdecydowanie. No zostaw mnie. Nie mam na to czasu. A, nie mam na Kamehame, super.
Ale teraz będę miał uderzenie ciałem, pyk. Bum! W zęby prosto. <laughs> SK. No jestem niepocieszony, że zabrali mi te levele.
せ
Naprawdę jesteś Saiyaninem. Nie mogę uwierzyć, że przybyłem tu tylko po to, by wrócić do domu z pustymi rękami. Tak bardzo chciałem gotować super kakao. Uff.
おう。
Dobra, ruszajmy. Zabieramy go do Mr. Satana, który może mu wręczy trochę kakao. Nie no, bez jaj, że ja będę musiał tam sam iść, no. Co za bezsens. Gdzie to było? Satan City chyba, nie? Tak mi się wydaje. O cię mamo. I tyle misji pobocznych jeszcze przed nami, zanim dojdziemy do tego wątku głównego. No, więc plan jest taki, że zrobimy sobie te misyjki poboczne. Jak je zrobimy, to potem zabierzemy się za tą sagę dwóch Saiyan. Zobaczymy, co to jest. Jak to będzie powtórka całej historii, to ja zawału dostanę. Mam trochę tego super kakao. Och, wspaniale. Przekazujesz przedmioty. A kto to? Cieszę się, że zapytałeś. Przed tobą niezrównany szef kuchni Malone we własnej osobie. Szef kuchni Malone? <laughs> Nie mów mi, że ty też nie wiesz, kim jestem. Dobra, nieważne. Ważniejsze jest to, czym możesz mi dać trochę tego super kakao. Oczywiście nie za darmo. Pomogę wam przygotować czekoladki.
いいですよ。
Powinno być go na tyle dużo, że trochę zostanie. Byłoby wspaniale. W zamian użyczę wam moich niezwykłych talentów. O cię panie. Wkrótce dostaniesz trochę tej czekolady. Buu nie może się doczekać. Ale nie wygląda na szczęśliwego. E? U. O, chłop się chyba wkurzył. Nie da się nad nim zapanować? O nie, będę musiał się nim zająć, dopóki czekolada nie będzie gotowa. Dawaj, Majin, tylko nie nad miastem. No nie, nie nad miastem. Czekolada. <laughs> Czekolada! Dawać. Dawaj, gruby. Jedziemy od razu, odpalamy ten tryb. Mam wrażenie, że mele ataki dużo więcej obrażeń robią.
Dobra, dosięgło go. Podładujemy się trochę. Co on robi? Proszę tak nie robić. To gwiżdżesz. Nie taki straszny diabeł, jak go malują. Chyba że to nie jest jeszcze jego final form. No chodź. Łe? Dobra, od razu dajemy. I znowu, naparzanka. No, weź tą gardę. Łe, dobra. Co on teraz sobie nic nie robi z naszych ataków? Nie! Ominął Genki Damę! No, gdzie do mnie? Jezu, ile on ma HP? Łe, to nie było fajne. Nie, nie promień cukierkowy! I trzy kule? Jedna. No nie jest teraz już tak łatwo jak na początku. I git, mamy to. Od razu wytrzymamy. Nie, no marnujesz czas mojego... Jedynka.
Co to jest za kasztan? Dobra, ostatni pasek życia mu został. Co on robi? Co on robi? A, cukierkowy ten. Nie! Ale się pojawił. Znikąd. Sorry, widzowie, kaszelek. Nie no, przełamie mi gardę zaraz. Dobra, skończysz jak prawdziwy Majin. O! Gdzie to było? Genki Dama. No nie mogę Genki Damy! Chcę to zrobić Genki Damą. Dobra, nie będzie. Giń! No, w końcu, Matko Boska. Ile to trwało? A klasę zdobyłem. Wstyd i hańba mi. Nie umiem grać w tą grę. <laughs> Nie no, długo to strasznie trwało. Matko Boska, ła, niezły z ciebie twardziel był, no. Ja nie mam DPS-u raczej. To fajna zabawa, ale był głodny. No i proszę, luksusowa czekolada.
すまんねえ。
W samą porę. Warto się nią podelektować. Czas jeść. Niam, niam. Bu, dobre. Bu myśli, że chyba nawet lepsze niż zwykle. To zasługa szefa kuchni Malona. Teraz rozumiem, dlaczego nazywa siebie niezrównanym. To nie powinno być zaskoczeniem. Podszyte oczywiście szyderczym śmiechem i po prostu cieszę się, że miałem okazję gotować Super Makao.
あばよ。
Teraz pora zabrać jego resztki do domu. Wygląda na zadowolonego z obrotu spraw. Ewidentnie zależało mu na tym Super Kakao.
すまんねえ。
Chyba tak nazwę odcinek Super Kakao. Bez ciebie nie dalibyśmy rady, Son Goku. Nie wiem, jak ci dziękować. Czy Buu zawsze taki jest? To musi być dość trudne do zniesienia. <laughs> Przyzwyczaiłem się. Zawdzięczam Buu życie i jestem pewien, że mnie ubóstwia, więc od czasu do czasu traci panowanie nad sobą, ale w większości przypadków dobrze się razem bawimy. Ja nie mógłbym tego znieść, jestem naprawdę wyjątkowy.
Jesteś naprawdę wyjątkowy. Przepraszam, źle przeczytałem. Tak właśnie się zastanawiałem, o co chodzi. Naprawdę tak myślisz? Zawsze miło jakiś jest usłyszeć od ciebie komplement.
おい。
Hej satanie, bu, <laughs> jutro chcę ciasteczka. Nie, błagam, żebyśmy nie byli zamieszani tylko w tą misję. Do jutra się wyrobimy, zaraz zamówię luksusowe masło i mąkę.
へへ。
Oj, tak, tak, tak. Dobra, moi drodzy. Zrobiliśmy to zadanie, które zajęło mi ogromną ilość czasu, bo jeszcze było cięcie na szukanie czekolady. Więc zróbmy tak, że na historii Super Kakao dzisiaj sobie zakończymy.
ブーとサタンはい いコンビなんだな。
No i cóż, w następnym odcinku będziemy robić sobie kolejne misje poboczne, aż w końcu doprowadzi nas to do momentu sagi dwóch, znaczy dodatku historii dwóch Saiyan, chyba tak, jakoś tak. No, zobaczymy, jak to wyjdzie, więc dzięki wielkie, że byliście tutaj dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że standardowo wam się podobało. Jeszcze raz dzięki wielkie za wsparcie, jakie okazujecie, bo jest ono niesamowite. I cóż, no i przepraszam, że czasami nie odpisuję od razu na komentarze, bo to jest tak, że nie zawsze mam czas, ale czytam je wszystkie, to mogę wam obiecać, więc grazie, grazie. No cóż, to tyle. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w nexcie. Yo!